Keto obiecuje szybką utratę wagi, przypływ energii i poprawę koncentracji. Wszystko brzmi wspaniale. Ale po 50. roku życia nasz organizm działa inaczej niż 20 lat temu. Czy ta modna dieta faktycznie może ci pomóc, czy raczej zaszkodzi? Jeśli masz ponad 50 i zastanawiasz się, czy warto przejść na keto, zostań ze mną, bo ten film rozwieje twoje wątpliwości. Dowiesz się, czym dokładnie jest dieta ketogeniczna, jak wpływa na organizm w dojrzałym wieku i jakie daje korzyści. Ale co ważniejsze, pokażę Ci też, kiedy keto może być ryzykowne, dla kogo absolutnie nie jest wskazana i jak ją wdrożyć bezpiecznie, krok po kroku. Jeśli chcesz mądrze zadbać o swoje zdrowie, zrozumieć mechanizmy działania keto i dowiedzieć się, czy to sposób odżywiania odpowiedni właśnie dla Ciebie, ten materiał powstał z myślą o Tobie. Dieta ketogeniczna, znana także jako keto, to sposób żywienia, który całkowicie zmienia sposób, w jaki organizm pozyskuje energię. Zamiast czerpać ją głównie z węglowodanów, jak w tradycyjnej diecie, keto zmusza organizm do spalania tłuszczu. Gdy ograniczamy spożycie węglowodanów do bardzo niskiego poziomu, zwykle poniżej 50 gramów dziennie, wątroba zaczyna produkować tak zwane ketony. To one stają się nowym źródłem energii, zwłaszcza dla mózgu, który normalnie lubi glukozę. Ten stan, zwany ketozą, to klucz do działania tej diety. Podstawą keto są tłuszcze, dobrej jakości, jak oliwa z oliwek, orzechy czy ryby. Białka spożywa się umiarkowanie, a węglowodany są ograniczone do minimum, często jedynie z warzyw liściastych i niskocukrowych. Co ciekawe, dieta ketogeniczna została pierwotnie opracowana nie jako dieta odchudzająca, lecz terapeutyczna. Stosowano ją w leczeniu padaczki lekoopornej u dzieci już w latach XX wieku. Dziś jej popularność rośnie dzięki potencjalnym korzyściom metabolicznym i neurologicznym. Jednak zanim się na nią zdecydujesz, warto zrozumieć, jak działa i czy będzie odpowiednia dla Twojego stylu życia i zdrowia. Dieta ketogeniczna zyskała rozgłos głównie dzięki szybkim efektom w redukcji wagi, ale jej zalety sięgają znacznie dalej niż tylko estetyka. Jednym z głównych powodów, dla których wiele osób, szczególnie po 50. roku życia, sięga po keto, jest szybsze spalanie tłuszczu trzewnego, czyli tego, który otacza narządy wewnętrzne i zwiększa ryzyko cukrzycy, nadciśnienia czy chorób serca. W badaniach zauważono, że dieta keto może skutecznie obniżać poziom insuliny we krwi oraz poprawiać jej wrażliwość, co czyni ją potencjalnie korzystną dla osób z insulinoopornością lub stanem przedcukrzycowym. Kolejna zaleta? Stabilna energia i lepsza koncentracja. W przeciwieństwie do diet bogatych w węglowodany, które powodują wahania cukru i zjazdy energetyczne, keto dostarcza paliwa w sposób równomierny, co wielu osobom daje uczucie większej jasności umysłu i skupienia. Co więcej, pojawiają się interesujące badania nad neuroprotekcyjnym działaniem keto, szczególnie w kontekście choroby Alzheimera. Niektóre z nich sugerują, że ketony mogą chronić komórki mózgowe i poprawiać funkcje poznawcze.
Dodatkowo, osoby stosujące keto często zgłaszają zmniejszenie stanów zapalnych oraz wyraźne ograniczenie tzw. napadów głodu. Trzeba jednak zaznaczyć, efekty są bardzo indywidualne. To, co działa u jednej osoby, niekoniecznie sprawdzi się u innej. Po 50. roku życia nasz organizm zaczyna działać inaczej i warto to uwzględnić, zanim zdecydujemy się na dietę tak specyficzną jak keto. Jednym z najważniejszych procesów jest stopniowy spadek masy mięśniowej, co naturalnie prowadzi do spowolnienia metabolizmu. Oznacza to, że spalamy mniej kalorii w spoczynku, a nadmiar energii łatwiej odkłada się w postaci tłuszczu. Równolegle zachodzą zmiany hormonalne. U kobiet menopauza, u mężczyzn andropauza. Te procesy często wiążą się z większą opornością na insulinę, co może sprzyjać tyciu i problemom z poziomem cukru we krwi. Dieta keto może pomóc, ale trzeba ją prowadzić ostrożnie. Po 50-tce rośnie też ryzyko odwodnienia i niedoborów elektrolitów, zwłaszcza magnezu, sodu i potasu. A właśnie te pierwiastki organizm traci szybciej w ketozie. Nie można też zapominać o lekach, które wiele osób w tym wieku przyjmuje na stałe. Na ciśnienie, tarczycę, serce czy cukrzycę. Niektóre z nich mogą wpływać na metabolizm tłuszczów lub wchodzić w interakcję z dietą niskowęglowodanową. Dlatego przed rozpoczęciem keto warto skonsultować się z lekarzem i sprawdzić, czy taka zmiana stylu odżywiania będzie bezpieczna w danym przypadku. Chociaż dieta ketogeniczna może przynosić wiele korzyści, nie jest odpowiednia dla każdego, a szczególnie u osób po 50. roku życia warto dobrze rozważyć przeciwwskazania. Przede wszystkim osoby z chorobami wątroby, trzustki i nerek powinny unikać keto, ponieważ te narządy są bezpośrednio zaangażowane w metabolizm tłuszczów i produkcję ketonów. Ich osłabiona funkcja może sprawić, że dieta będzie wręcz szkodliwa. Ostrożność powinny zachować również osoby z nieleczoną niedoczynnością tarczycy, ponieważ bardzo niska podaż węglowodanów może zaburzyć pracę hormonów tarczycowych. Dieta keto nie jest również zalecana dla osób, które w przeszłości zmagały się z zaburzeniami odżywiania, takimi jak anoreksja czy bulimia. Może to prowadzić do nawrotu niebezpiecznych schematów żywieniowych. Dodatkowo, kobiety w ciąży i karmiące piersią powinny unikać restrykcyjnych diet, w tym keto, ze względu na zwiększone zapotrzebowanie na węglowodany i energię. Uwaga też dla seniorów z niskim BMI, poniżej 20 lub sarkopenią, czyli utratą masy mięśniowej. Keto może nasilić ten problem, zwłaszcza jeśli nie zadbamy o odpowiednią ilość białka i kalorii. W takich przypadkach lepiej poszukać innych, łagodniejszych metod żywieniowych. Choć dieta ketogeniczna nie jest dla każdego, są sytuacje, w których może przynieść bardzo konkretne korzyści, szczególnie po 50. roku życia. Jednym z najczęstszych powodów, dla których lekarze rozważają keto, jest insulinooporność, stan przedcukrzycowy lub cukrzyca typu 2. W tych przypadkach ograniczenie węglowodanów może pomóc w ustabilizowaniu poziomu cukru we krwi i zmniejszeniu zapotrzebowania na insulinę. Oczywiście, każda zmiana powinna być wcześniej omówiona z lekarzem prowadzącym. Keto bywa również skuteczne przy nadwadze i otyłości brzusznej, zwłaszcza gdy inne diety zawiodły.
Utrata tłuszczu trzewnego poprawia ogólny stan zdrowia i zmniejsza ryzyko chorób serca. Co więcej, osoby cierpiące na przewlekłe stany zapalne, bóle stawów czy zmęczenie często zauważają poprawę po przejściu na dietę ketogeniczną. Dla wielu ludzi keto jest też narzędziem do odzyskania kontroli nad apetytem. Pomaga ograniczyć napady na słodycze i zachcianki. Nie bez znaczenia są też obserwacje dotyczące lepszej koncentracji, jasności umysłu i stabilniejszego nastroju. Jeśli odżywianie wpływa na Twoje samopoczucie, keto może być warte przetestowania, oczywiście z rozwagą i pod kontrolą. Rozpoczynając dietę ketogeniczną po 50. roku życia, kluczowe jest podejście spokojne, przemyślane i dostosowane do potrzeb dojrzałego organizmu. Zamiast gwałtownie rezygnować z węglowodanów, warto wprowadzać zmiany stopniowo, redukując je z tygodnia na tydzień. To pozwala ciału łatwiej przystosować się do nowego trybu metabolizmu i zmniejsza ryzyko tzw. Grypy ketonowej. Zanim zaczniesz, dobrze jest wykonać podstawowe badania: lipidogram, poziom glukozy, funkcję wątroby, nerek oraz badanie ogólne moczu. Dzięki temu można ocenić, czy keto będzie dla Ciebie bezpieczne, a także monitorować postępy. W pierwszych tygodniach warto pamiętać o wsparciu elektrolitowym. Organizm traci więcej sodu, potasu i magnezu, co może powodować skurcze, zmęczenie i zawroty głowy. Picie dużej ilości wody i niewielka ilość soli w diecie są tu kluczowe. Jeśli chodzi o tłuszcze, wybieraj te najzdrowsze: awokado, oliwę z oliwek, tłuste ryby morskie, zamiast tłuszczów zwierzęcych typu boczek czy smalec. Często też warto zadbać o suplementację witaminy D i kwasów omega-3, które wspierają odporność, kości i mózg, szczególnie w wieku dojrzałym. Dieta ketogeniczna to potężne narzędzie, ale jak każde, wymaga rozwagi i świadomości. Nie jest cudownym rozwiązaniem dla wszystkich, ale dla wielu osób po 50. roku życia może przynieść realne korzyści, od lepszej kontroli cukru, przez redukcję wagi, aż po poprawę nastroju i koncentracji. Jednocześnie to właśnie w tym wieku nasz organizm staje się bardziej wymagający, potrzebuje większej uwagi, regularnych badań i łagodnego podejścia do zmian. Jeśli myślisz o keto, zacznij mądrze. Daj sobie czas. Obserwuj ciało i konsultuj się ze specjalistą. Dzięki temu maksymalizujesz szanse na sukces i unikniesz potencjalnych pułapek. Jeśli ten film był dla Ciebie pomocny, subskrybuj kanał FitFakt, kliknij dzwoneczek, by nie przegapić kolejnych odcinków i koniecznie napisz w komentarzu, czy próbowałeś już keto? Jak się czułeś? A może dopiero planujesz? Twój komentarz może być wsparciem i inspiracją dla innych.